Siema ludziska, z tej strony RAFAELO trzy P L i Mocny Kuba, a ze mną jest. Przywitaj się.
Cześć, cześć, cześć.
Yy, dzisiaj rozpoczniemy grę w Minecrafcie, więc Kuba chciał wam coś pokazać. <laughs>
<laughs>
Na początek naszej działalności.
Odkryłem nową technikę dźwigni tak zwanej.
Tak. <laughs> Tak, dźwigni, tak. Chciałem wam oprowadzić po naszej hawirze. Czekaj. No kurde, otwórz się. No.
Cześć, człowieku.
Tak, tak, tak.
<laughs> Mam jedno łóżko, mamy jabłko, mamy tutaj drzewko, drzewko wolności.
Tutaj mamy wodę i drzewo rosnące, piękne. Tak. Tu jest konstruowanie, tak.
Tutaj biedna skrzynia tak zwana. Tu mamy rajski ogród, który...
Piece, tak. Tak, rajski ogród.
Tutaj mamy rajski ogród właśnie, który ja zrobiłem.
Tak, zbierz trochę tego rajskiego e, ogrodu przy okazji. Bo widzisz, że tutaj e, trzeba zebrać, więc na spokojnie.
Spokojnie.
Dobra, i zbieraj z drugiej strony i sadź następną.
Dobra.
Szkoda to i tak. No. Zaraz chleb może zrobimy.
No.
I teraz dasz mi tej pszenicy trochę.
No chlebek by się przydał.
Tak. Daj mi, albo ty, y, tak?
No to ja już zrobię.
Bo chciałem też pokazać, jak się robi chlebiki.
Eee.
Więc możesz mi kilka dać. <laughs>
Dobra, ludzie wiedzą przecież, chłopie.
Tak? No dobra. No dobra.
To jest... No tylko dwa, to się tak się zrobi, nie?
Idziemy na polowanie? Idziemy na polowanie?
Możemy.
No to chodź. Prowadzimy ich, jaką hawirkę zrobiliśmy sobie.
Hmm. To zamknę.
Tak, tak, zamykaj te pokoje, zobaczymy wtorek, czy ktoś będzie.
No, <clears throat> zrobiliśmy. Do, dobrze to ująłeś, zrobiliśmy.
Zrobiliśmy. Ty, tak, ty zrobiłeś bardziej. Ty lubisz tak się bawić.
Rafał kopał, ja tutaj robiłem.
Ja, tak. Wykanczał, wykanczał.
Wszystko tak wykończyłem.
Tak. Tak. Wykanczałeś.
No co tu się nie da? O.
Bo z, głęboko sobie wzięliśmy. Dobra. O, jeszcze noc. Powalczymy trochę.
Dobra, co my tu mamy?
Czekaj, tobie powalczymy i pójdziemy sobie jeszcze na ryby.
Noc czy wschód? No, cóż, dobra.
No taka noc jeszcze.
Powalczmy.
Nie wiem, tutaj gdzieś zobaczymy. Uj, znowu to samo. Weź tu y, trochę ziemią do końca.
No uważaj. <laughs> Ospadniesz.
Tak. Dobra. Ło! Ty ostatniego jeszcze nie założyłeś. Specjalnie. <laughs> Tak.
<laughs> No.
Gdzież tu są zombie? Te.
No i co, gramy na serwerze CraftBest, bardzo fajny serwer.
Tak. CraftBest. Racja.
Administracja super.
Super.
Piątka z plusem.
Tak. I spadaj zombie.
O. Z dziesięć, z dziesięć lagów.
<laughs> I spadł. Ty prawie cały H P ten.
O, kura! Czekaj, uratuję ją.
Dobra.
O, mamy nasiona.
Nie, nie ratuj.
Nie zabiję jej. Chodź, chodź, chodź. Kura, chodź. Ona nasionami się przyciąga. Nie zabiję jej tylko.
O, kura. Eh.
Ona nie może podskoczyć. <laughs> Spadaj.
<laughs> Czyli upoluję, upoluję ją w locie.
Tak.
Jej!
Trafiła się?
<laughs> Ginęła.
Szkoda byłoby yy, strzały.
No.
Bo tak...
Oj tam, oj tam. Janusz, nie bój się.
Kurde, gdzie to te zombie? Kości by się przydały. Może te drzewo by sprawdzić. Czy... Ty ktoś tu był, popatrz.
O!
Drzewo rozwalone zostało. Czy tak mi się zdaje?
Tak, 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 właśnie widzę.
Oj.
Jeszcze... Mm,
Coś jakbym tam widział. Czekaj. Tutaj. Właśnie. Przed chwilą. Albo mi się zdawało.
no to idź tam, gdzie coś widziałeś.
Dobra, dobra, to już tam nie będę szedł. Trzeba po naszym tutaj terenie popatrzeć.
O, lawa. Patrz.
Lawa! O, jest, Reaper.
Jestem na... Lewituję. Daj mu wybuchnąć.
Proszę.
Wow!
<laughs> Walnęło ci aż pięć hapa.
Dobra. Nie wiem czemu, czy chyba... Wow, ale jasno. Czy to jest śnieg? To jest śnieg, dobra, to jest...
Uważaj. Uważaj, uważaj.
O, lawa.
Wiem, że lawa, ale nie ma co ginąć. Wędki później będziesz miał. Bo kości trupów nic nie widzę.
Tak właśnie.
Spidermanów nawet. Dobra. Taka nasza przygoda. O, co to?
Tak.
Spider? Spider, patrz.
Na luzie.
Ja, i chodź ty, kochany ty mój.
O, jak się rzucił.
Tak. O, nić. Jedna nić.
Wow, kurde, spadłem. O, patrz, i tam zombiaków jest, zobacz.
Już, już, już. Zerknę, czy tu coś jest tutaj może. Głupiotkie takie, nie ma?
Ej, dawaj tutaj zlecimy, chodź do mnie tutaj.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
A, jesteś tu? No po co?
Chodź, zobaczysz. Tam możemy skoczyć do tą wodę i nic nam się nie stanie. Chodź do mnie.
Eee.
Skacz.
Tak? Czekać?
Skacz, chodź.
Oj. Dwie kratki.
Patrz. Patrz.
Tamtego drugiego właśnie, z góry. <laughs> Z góry, patrz, przy lawie. Przy lawie jeden jest.
O, widzę.
W głowę próbuj.
O.
<laughs> Trafić.
<laughs> Jeden hapa ma.
Zabij go.
Czekaj. Nie wiem, gdzie moja strzała poleciała, gdzieś się wbija. Dobra, skaczemy? Ja pierwszy.
No dobra, próbuj, ale uważaj na zombie.
Whee! Dobra.
Ty, popatrz, ile tam zombie masz. Dobra. No, no, racja. To są, uważaj.
Wow!
Ty wybuchające.
Fajnie.
Ty, tutaj jakaś baza jest.
Oj, czekaj na lawę.
Tutaj baza, ktoś tutaj próbował. Ty, jest piec. Piec jest. O, sztabki złota. Sztabki. Ty, ktoś coś zostawił.
Lol.
Ktoś zostawił. Bierz piec.
To też ciekawe.
Rozwal piec. Szkoda mu zostawiać piec.
Dobra.
My, my jesteśmy już w sumie bogaci, tylko oczywiście nie mamy diamentów.
Tak. O, i tam jest jakaś dziura. Na wprost, widzisz?
No jest.
Dawaj, przyjdziemy się, zobaczymy. Kurde. Ciężko to i tak. Dobra. Nie ma? Ty, całkowicie się nie rozwali, bo wpadniesz do nas.
No, spoko.
Dobra, zakryj to i jedziemy.
Nie, tutaj nie ma nic, co zrobi.
Dobra. Jak stąd wyjść teraz? Hmm? Piszemy home i wracamy się?
Eee, home? Ale czekaj, chodź jeszcze, tu mogą być fajne potworki.
No, może goście jakiś zostawił coś. Chodź, zerkniemy. Póki jeszcze noc jest.
You don't have permission.
O, na dole jest. Na dole jeden. Łucznik chyba. Czy co to jest?
Czekaj.
Łucznik! To jest łucznik.
Drugi H P.
To jest łucznik.
Tak, tak.
O, strzelił.
Szkielet.
O. U. Czekaj.
O! Ten jest, strzała mam.
Weź strzałę właśnie, strzelił.
Jego strzała.
Nie mogę zabrać. Bierz strzały. Strzały. O, strzałę zabrałeś od razu. Jak sobie.
E. Dobra. A, też prosimy...
Jeszcze jednego słyszę. Jeszcze jednego słyszę.
Słyszysz? Słyszę, oczywiście słyszę.
Słyszysz go?
Prosimy też o wyrozumiałość oczywiście.
O, nad nami, nad nami, ten jest jeden hapem. <laughs> Weź walnij go czymś. Wiem się.
Czekaj, nie mam strzał żadnych, kurde.
A czekaj, czekaj, wiem czym. Stój, stój, stój. Wiem czym, nie rozwalaj. Da się?
Podkopiesz go.
Podkopię go.
Czekaj, podkopię cię.
No, no, dawaj. Czekaj, ja mam.
Nie mogę, ciebie nie, ale sam się podkop.
Dobra. Dobra.
Czekaj, wędką, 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 wędką go. Czekaj, ja mam pomysł.
<laughs> Na wędkę zombie.
Nie zabijaj go, nie zabijaj go. Patrz, ja go wędką wyciągnę. Odsuń się, odsuń się trochę.
No, no. <laughs> Dwieście. Dobra, puść, bo ci się... <laughs>
<clears throat>
Oj. Rozwaliłem się. Dobra, kij z tobą.
Czekaj, będzie spadał zaraz. Czekaj, on spadnie. Czekaj, patrz. I...
Spadł. O!
<laughs>
Zgniłe mięso. Czekaj, to je wywalę od razu. Bo nie ma sensu tutaj tego trzymać. I tak.
Dobra, chodź na homa.
Tak? To czekaj chwilę.
No.
O! Ty zombie?
Ja już idę.
Czy goście tu jest? Czekaj, czekaj. No nie, to jest ten. Dobra. Home. Dobra. cztery sekundy.
Jestem w twojej, nie wiem, mózgu twarzy.
Wiem, wiem, widziałem.
Dobra, chyba już zakończymy odcinek, nie? To, że to by było na tyle, bo...
Nie, na razie tak może. Tak? Jak chcesz.
Tak.
Tak? No to wszystkim dziękuję za uwagę. To zakończamy ten filmiczek.
Tak.
No i co tam jeszcze więcej? Chcesz się...
Do następnego.
O, zombie! To zombie jest. Czekaj, zombie zabiłem najpierw na koniec. O, popatrz, książkę jakoś dał. Czy co to jest, kamyczek jakiś był?
Mm, tak, zjem mięso.
Ty masz. No, to masz coś. Czekaj, dawaj, zablokuj to i na koniec jeszcze zablokujesz i tyle.
<clears throat> Tak.
Tak. I pod, e, podaję jeszcze raz e, I P serwera. To jaki to był?
Eee, tak. Znajdujemy się na serwerze craftbest kropka p l.
CraftBest. Craft, no właśnie.
Polecam ten serwer każdemu graczowi Minecrafta, e, który...
Tak. Tak, tutaj gdzieś jest napisane pewnie o... I który rodzaje kody też. E, e, kto pierwszy wpisze i za to nagrodę jakoś się dostaje.
No tak, właśnie.
Na przykład koksu, czyli jedno jabłuszko.
E, dostaje się koksa, czyli jedno złote jabłko, takie wykoksane.
Tak, tak,
Także warto ćwiczyć na klawiaturze.
tak, tak. Szybkie pisanie.
<laughs>
<laughs> Eee, gdzie to jest?
Dokładnie.
Poczekamy, jak coś napiszą z informacją Craftbesta, to zobaczę przy okazji, jak tutaj ten CraftBest. Okay.
Dobra. Mam już pięćdziesiąty czwarty level.
Ło, to ładnie, ja mam szósty dopiero, bo kurczę, no wtedy spadłem. <laughs>
<laughs> Próba nagrania materi- materiału.
Tak.
Rafał spada.
Tak, spadła. Tak.
E, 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 e.
Ty.
Nic nie widać. Hmm, wcale. Nie, nic, nic.
Tylko z góry tam będzie widać, bo chyba ze środka nie wziąłeś tam. Czekaj. Nie, nie, jest.
A tam.
Myślałem. No dobra. No to podziękujemy najwyżej CraftBest. Napiszę e, w komentarzu.
craftbest kropka p l.
Tak, tak. Napiszę w komentarzu, jak dojść do nas serwer. Gramy na wersji jeden siedem cztery. Dziękuję wszystkim za uwagę.
Tak.
Na razie.
Cześć.